Trener mojej drużyny jest za słaby. 10-letnia hossa przerwana na Borussia Park. Przegrywamy 4-0 z Werderem. 14 września. Pamiętna porażka. Poniedziałek, 15 września. Zwolnienie Gerardo Sane. Tak kończy się przygoda w Borussii Mönchengladbach. Witajcie, moi drodzy. Ochłonęliśmy. Minęły 3 dni od pamiętnego meczu z Werderem Bremą. Przegranym na Borussia Park i to w sromotny sposób. Po 10 latach dobrej gry z Werderem u siebie tracimy 4 bramki w meczu, w którym oprócz braku stylu pokazaliśmy 100% chaos. Nie wyciągnęliśmy żadnych lekcji, jeżeli chodzi o pierwszy mecz sezonu z HSV. Nie wyciągnęliśmy żadnych lekcji, jeżeli chodzi o Stuttgart. W trzeciej kolejce Bundesligi wychodzimy nieprzygotowani na przeciwnika, który na papierze powinien zostać przez nas po prostu ograny. To nie miało być łatwe zwycięstwo, ale to miało być zwycięstwo, które zamieniło się w porażkę i to 4-0 przy zerowej grze obrony. To, w jaki sposób grała obrona w tym meczu, jest nie do pomyślenia. Tam nie zgadzało się nic. Tam się nie zgadzał timing, tam się nie zgadzała determinacja, tam się nie zgadzało dogadanie, no chyba że dogadanie w chaosie, nie atakujmy nikogo. Dajmy Werderowi atakować, a my patrzmy, co robią napastnicy przeciwnika. Okej, to się udało w 100% i to pokazała pierwsza bramka, gdzie wykonujemy bardzo delikatny pressing, delikatny doskok. Patrzymy, co zrobią przeciwnicy i nagle bum, strzał życia prosto pod poprzeczkę. Morris Nicolas bez szans, bo umówmy się, strzał był mega kąśliwy. Szkoda, że wpadło. No ale szkoda, że nie było doskoku. Szkoda, że nasi obrońcy nie zareagowali inaczej. Druga bramka to jest w ogóle koncert obrony, bo od lewej do prawej strony po prostu obrońcy patrzyli, co się dzieje z piłką. Do kogo teraz trafi i mówili, wybierajcie, kto będzie strzelał. Ty, ty albo ty. Okazało się, że Staga wykończył akcję i w 26 minucie mieliśmy 2-0. Super. Super sprawa. Obrona nie istniała kompletnie.
Druga linia, Philipp Sander. Fatalny występ. Fatalny występ, brak decyzyjności, brak opanowania, nerwowość. No naprawdę to, jak miał zastępować Weigla, no to tym razem zagrał naprawdę gorzej niż Weigl w poprzednim sezonie, w tych swoich najgorszych meczach. Tam ocena 5 bodajże, no i zasłużone 5, bo naprawdę nic nie pokazał. Kiepski występ, słabiutki. Rocco Reitz, widać, że ciąży ta opaska kapitana. Czekamy na Tima Kleindiensta, niech przejmie opaskę, niech wprowadzi w nasze szeregi jakieś opanowanie. Rozumiem, że to jest facet od robienia dymów, ale tych pozytywnych, ale niech też zrobi te negatywne, niech potrząśnie tym wszystkim. Niech zaczną wreszcie grać, niech pokażą, co potrafią, bo wyglądali dosłownie jak kolano Reitza, całe w tejpach. Tarapaty, nie będziemy walczyć. Zobaczmy, co zrobi przeciwnik. Może się pomyli, może nie. Skończyło się tak, że w pierwszej połowie dostajemy 2-0, a w drugiej połowie dostajemy 4-0. I dobranoc. Więcej nie potrzebujemy. Tyle nam wystarczyło. 2 w pierwszej, 2 w drugiej. Porażka, blamaż. 70. minuta, kibice opuszczają stadion. W połowie to gwizdali tak, że nas było słychać na całym mieście. I rozumiem, że w tej sytuacji najbardziej obrywa się trenerowi, bo nie strzeliliśmy w tym sezonie ani jednej bramki, bo od 10 meczy w lidze nie potrafimy wygrać, bo w pierwszej rundzie Pucharu Niemiec męczymy się z piątoligowcem, bo brakuje bramek, brakuje stabilnej obrony i generalnie brakuje jakiegoś wyraźnego stylu, z tego, z czego słynęliśmy zawsze. I okej, obrywa się trenerowi. W poniedziałek, 15 września, mówimy do widzenia. Trzymaj się, Gerardo. Ale zastanówmy się nad jedną ważną rzeczą. Kto za tym wszystkim stoi? Gdzie jest w tym momencie prezydent? Gdzie jest Virkus jako dyrektor sportowy? Gdzie są wszyscy? Bo okej, Seoane dostaje na głowę, zostaje zwolniony, ale są ludzie, którzy go zatrudnili i są ludzie, którzy razem z nim pracowali w presezonie i przed zakończeniem letniego okna transferowego. Bo teraz mamy najgorszy scenariusz. Transfery i ułożony zespół pod trenera, którego już z nami nie ma.
Czyli mogliśmy temu zapobiec wcześniej, ale liczyliśmy na to, że sytuacja się po prostu jakoś wyklaruje, że jakoś poprawi, że gra zacznie jakoś wyglądać. Wiedzieliśmy, że transfer Kleindiensta się wywalił i nie będzie szans na sprzedanie go tego lata, więc po co inwestować w napastników czy skrzydłowych, których nam brakuje? Ogarnijmy sobie na koniec okienka transferowego takie luźne wypożyczenie z Como defensywnego pomocnika, jakby nam było mało zawodników w środku pola. Panie Virkus, co teraz robimy? Bo okej, znowu powiem dobra, na 3 mecze Bayer Leverkusen, Frankfurt i później Freiburg bierzemy Eugena Polańskiego z U23 i liczymy na to, że może to będzie historia Hansiego Flicka. Gdzieś zza pleców głównego trenera wyrasta nowy, wspaniały trener, który poprowadzi drużynę do sukcesów. No w naszym przypadku to jest brak walki o utrzymanie w lidze, może jednocyfrowe miejsce w tabeli. Byłoby super. Biorę to w ciemno. No ale na dzień dzisiejszy nie zatrudnimy żadnego nowego trenera, bo czekają nas 3 trudne mecze, więc wszystko może się w bardzo krótkim okresie czasu popsuć i będziemy musieli szukać kolejnego. Leverkusen zwolniło Ten Haga po 2 kolejkach, zatrudniło nowego menadżera, super. Ostatnio wygrana 3-1, mega, super sprawa. No ale ciekawe, jak to będzie wyglądało u nas. Bo jeżeli mamy już Polańskiego na stanowisko tymczasowego, podkreślam, tymczasowego trenera, chociaż Virkus zapewniał dzisiaj, że jeżeli się sprawdzi, to będzie do końca sezonu. A jeżeli nie, no to musimy mieć kogoś nowego. Czyli czekamy do przerwy reprezentacyjnej i zobaczymy, jak to będzie. No i jakie mamy tutaj możliwości? Możliwości jest parę, zaczynając od Terzicia, chociaż jego chyba braliby bardziej za dyrektora sportowego, zważywszy na to, że no w Borussii Dortmund niejedno przeżył, niejedno widział. To jest facet, który tam od najniższych szczebli był związany z drużyną z Dortmundu, więc jako dyrektor sportowy jak najbardziej chętnie bym go przyjął.
No ale nie samym dyrektorem sportowym żyjemy, bo potrzeba nam trenera. No i kogo tutaj mamy? Pierwszą taką opcją jest powrót do przeszłości i liczenie na to, że duet Stranzl-Favre mógłby coś zdziałać. No i z miłą chęcią, tylko pamiętajmy, że ostatni raz, kiedy zapraszaliśmy Favre na Borussia Park, spotkaliśmy się z odrzuceniem oferty, ponieważ zabrakło kluczowych piłkarzy według Favre'a do skonstruowania sensownego składu i pokazania jakiegoś poziomu na Bundesligę. Więc biorąc pod uwagę, że brakuje Itakury, Plei, no, powiedzmy, że Weigla, wątpię, żeby Szwajcar chciał do nas przyjść. Mimo wszystko wątpię, chociaż byłby to niesamowity zwrot akcji i można nawet powiedzieć niezły scenariusz na film. Powrót takiego gościa jak Favre, który wyciągnął nas z baraży i doprowadził do pucharów, i zrobienie tego samego w tym sezonie. Wyciągnięcie nas z ogromnego dołka na sam szczyt. Oczywiście tym szczytem nie jest wygranie Bundesligi, ale klasyfikacja generalna, która umieści nas w jakimś koszyczku na przyszły sezon, jeżeli chodzi o puchary. Zobaczymy. Bywa różnie, jak to mówią. Kolejnym takim powrotem mógłby być Marco Rose. Okej, rozstanie z Gladbach, przejście do Dortmundu, no atmosfera raczej gęsta. Ale facet z jakąś filozofią gry i to nie małą. Elastyczny. Granie z czwórką z tyłu, później formacja 3-3. To jest dobry prognostyk. I przede wszystkim pod jego wodzą naprawdę zaliczyliśmy parę świetnych występów. No ale tak jak mówię, było, minęło, rozstaliśmy się tak jak się rozstaliśmy. Więc taki powrót do źrebaków, no nie wiem jakby wpłynął i na samego Rose, na kibiców, na drużynę. Mogłoby być różnie. I teraz przenieśmy się do opcji, które są najświeższe, albo raczej najbliższe spełnieniu. Bo takim gorącym nazwiskiem jest Demichelis. Argentyńczyk grający w Bayernie Monachium, dobrze znający niemiecki.
No powiedzmy, że byłoby to coś, bo pamiętajmy, że jako zawodowy piłkarz był obrońcą. No a tego nam najbardziej brakowało w tym sezonie i poprzednim, stabilnej obrony. Czyli gość, który mógłby to ustabilizować, który mógłby wreszcie dobrze wpłynąć na naszą linię defensywną, poukładać to wszystko, bo zawodników mamy, ale tak jakby nie mamy dobrej taktyki. Także wykonawcy są, brak pomysłu. Czy Demichelis by temu wszystkiemu sprostał? Zobaczymy. Kolejnymi kandydatami są Bo Svensson i Urs Fischer, czyli byli trenerzy Unionu Berlin, dostępni na rynku, również lubiący grę defensywną, ale z takim małym ale. Co prawda doprowadzali swoje drużyny do pucharów, w zasadzie Union Berlin, ale problemem jest to, że nie rozwijali jakoś zbytnio drużyny. Styl defensywny, męczenie przeciwnika, ścisła taktyka, szczelna obrona, gramy piłką, najpierw remis, potem gdzieś kradniemy jedną bramkę i tak zdobywamy 3 punkty. A my tutaj potrzebujemy jakiegoś większego rozwoju i trenera, który będzie z nami znowu za jakieś 3 sezony, a nie jedną rundę albo po prostu jeden sezon i będziemy po raz kolejny szukali szkoleniowca dla naszych źrebaków. Czy to rozwiązanie byłoby dobre? Na poprawę defensywy na pewno, ale czy na rozwój kolektywu, całej drużyny? Powątpiewam. Zobaczymy, co zrobią nasi koledzy z Gladbach, zobaczymy, co wymyśli Virkus. Na dzień dzisiejszy to są chyba najbardziej racjonalne nazwiska. Zaczynając od Favra, a kończąc właśnie na Svenssonie. Dobrze by było, żeby przyszedł ktoś, kto to wszystko naprawi. Ktoś z autorytetem, z werwą. Ja życzę Polańskiemu jak najlepiej. Naprawdę życzę mu tego, żeby te 3 mecze były udanymi meczami. Gdyby udało się zdobyć 5 punktów, to serio to będzie naprawdę dobry wynik po tym, co pokazali na samym początku. I wierzę, że z czasem rozwinie zespół na tyle, że będziemy naprawdę stabilnie utrzymywali pozycję w środku tabeli. No a w przyszłym sezonie pokażemy, co tak naprawdę potrafimy. Strzelimy z kopyta. Strzelimy z kopyta nie jedną brameczkę i nie jeden Bayern ogramy. Na Allianz Arenie oczywiście.
Także tak jak mówiłem, na dzień dzisiejszy dla Polańskiego jak najwięcej uścisków, gratulacje, że doszedł do Bundesligi, że poprowadzi Borussię przynajmniej w tych trzech meczach, to na pewno. No i życzymy mu tego, że nie przez brak kandydatów, ale przez taktykę, przez metody, jakie wprowadzi na Borussia Park, zostanie z nami na dłużej. Tego Ci życzymy, Eugen. A my będziemy dalej relacjonowali to, co się będzie działo teraz w kuluarach i zobaczymy, czy nastąpi era Polańskiego, czy era jakiegoś całkiem innego trenera. Trzymajcie się i do usłyszenia.